Witam. Duchowe znaczenie młodego wyglądu w starszym wieku. Młody wygląd pomimo upływu lat jest świadectwem duchowej równowagi, połączenia z uniwersalną energią i życia w zgodzie z wyższymi prawami wszechświata. Ciało to nie tylko fizyczna powłoka, ale także odbicie naszej wewnętrznej energii, naszych myśli, uczuć i duchowych praktyk. Młody wygląd w starszym wieku nie jest wyłącznie wynikiem biologii, ale znakiem, że dana osoba żyje w harmonii z własnym duchem, a jej energia jest czysta i płynna. Ciało jest świątynią, przez którą dusza wyraża się w świecie materialnym. Jak dbamy o tę świątynię, jak traktujemy siebie i swoje wnętrze, ma bezpośredni wpływ na to, jak wyglądamy i jak się czujemy. Czystość umysłu i ducha manifestuje się poprzez ciało. Ludzie, którzy troszczą się o swoje wnętrze, medytują, żyją z wdzięcznością i akceptacją, promieniują młodością. Ta młodość to nie tylko brak zmarszczek czy elastyczność skóry, ale pewien wewnętrzny magnetyzm, który przyciąga innych. Życie w zgodzie z naturalnym rytmem wszechświata pozwala zachować zdrowie i młodość. To oznacza sen, odżywianie, ruch i czas na refleksję, ale także dostosowanie się do energii pór roku i otoczenia. Prawdziwa młodość pochodzi z naszego wnętrza. To sposób myślenia, odczuwania i reagowania na życie. Osoby, które pozostają otwarte na nowe doświadczenia, potrafią cieszyć się prostymi rzeczami i żyją z dziecięcą ciekawością, nigdy tak naprawdę nie starzeją się. Praktykowanie wdzięczności odciąża umysł i serce od negatywnych emocji. Duch wdzięczności pozwala żyć w teraźniejszości, a to przynosi spokój i radość, które odbijają się na twarzy. Radosny umysł to młode ciało. Duchowe zrozumienie, że wszystko, co nas spotyka, jest częścią większego planu, daje nam lekkość. Osoby, które akceptują siebie, swoje życie i przemijanie, nie noszą ciężaru stresu ani żalu, co fizycznie objawia się w ich młodzieńczym wyglądzie. Każdy z nas nosi w sobie energię życiową, duchową siłę, która przepływa przez ciało. W tradycjach takich jak Ajurweda, prana, energia życiowa, decyduje o zdrowiu i wyglądzie. Gdy energia płynie swobodnie, ciało regeneruje się, zachowuje witalność i młodość. Zablokowania w przepływie energii. Negatywne emocje, stres czy niezdrowe nawyki mogą blokować przepływ energii, co objawia się zmęczeniem, chorobami i przedwczesnym starzeniem.
Praktyki duchowe, takie jak medytacja, oddech świadomy, pranayama i joga, oczyszczają naszą energię i wspierają jej płynny przepływ. Każdy głęboki oddech przynosi odnowę. Każda chwila medytacji oczyszcza nasze wnętrze. Z duchowego punktu widzenia młody wygląd w starszym wieku może być znakiem, że dana osoba żyje zgodnie z wyższymi prawami wszechświata. Taka osoba może być źródłem inspiracji dla innych, przypominając, że nasze myśli, czyny i emocje kształtują nie tylko nasze życie, ale i nasze ciała. Młodość ciała jest odbiciem wieczności duszy. Dusza nigdy się nie starzeje, jest wiecznie świeża i pełna światła. Kiedy pozwalamy tej duszy prowadzić nasze życie, nasze ciało staje się jej lustrem. Osoby, które zachowują młodość, są dowodem, że można żyć w harmonii z naturą i wszechświatem. Pokazują, że piękno i witalność nie są wynikiem materialnych działań, ale duchowego zrozumienia. Duchowe praktyki mają moc przemieniania zarówno naszego wnętrza, jak i wyglądu zewnętrznego. Regularne praktyki oczyszczają naszą energię, odblokowują napięcia i wypełniają nasze życie światłem. Medytacja to codzienne połączenie z wyższą świadomością. Kiedy medytujemy, uspokajamy umysł, obniżamy poziom stresu i pozwalamy ciału regenerować się na poziomie komórkowym. Spokojny umysł odzwierciedla się na twarzy. Czystość myśli to czysta, promienna skóra. Wdzięczność to klucz do młodego ducha i młodego ciała. Kiedy dziękujemy za to, co mamy, otwieramy serce na więcej pozytywnych doświadczeń, a nasze ciało reaguje redukcją stresu i napięcia. Codziennie wymień 3 rzeczy, za które jesteś wdzięczny. Obserwuj, jak zmienia się twój nastrój, a z nim twoje ciało. Natura to najczystsze źródło energii życiowej. Spacer w lesie, kontakt z ziemią czy słońcem harmonizuje naszą energię i regeneruje ciało. Ciało, które żyje w rytmie natury, zachowuje świeżość i młodość. Nie oznacza to, że należy odrzucać starzenie się. Przeciwnie. Duchowe zrozumienie polega na akceptacji cyklu życia, a młody wygląd staje się wówczas efektem ubocznym wewnętrznej zgody na przemijanie. Osoby, które akceptują każdą fazę swojego życia, zachowują wewnętrzny spokój, a ich ciało reaguje na to pozytywnie. Świadome życie polega na pełnym uczestniczeniu w każdej chwili, bez rozpraszania się przeszłością czy przyszłością. Osoby praktykujące uważność zachowują większą równowagę psychiczną i emocjonalną, co wpływa na funkcjonowanie ich ciała. Gdy umysł jest obecny, ciało łatwiej regeneruje się, uwalniając napięcia i zmniejszając wpływ stresu. Osoby świadome częściej dokonują wyborów sprzyjających ich zdrowiu, takich jak świadome odżywianie czy aktywność fizyczna.
Praktyka świadomości przypomina nam, że każda chwila jest darem. Ciało odzwierciedla tę wdzięczność poprzez energię i młodość. Połączenie z wyższymi wymiarami, boskie prowadzenie i młodość. Z perspektywy duchowej osoby, które pozostają młode w starszym wieku, mogą być połączone z wyższymi wymiarami energii, co pomaga im przekraczać ograniczenia fizyczne. To połączenie pozwala im czerpać siłę z uniwersalnego źródła. Ludzie żyjący w zgodzie z boskim prowadzeniem często podejmują decyzje sprzyjające ich zdrowiu, jakby ich dusza znała odpowiedź, zanim jeszcze umysł ją sformułuje. Zaufanie boskiemu planowi daje im poczucie spokoju i lekkości, co odbija się na ich wyglądzie. Wibracje i ich wpływ na ciało. Wszystko w świecie jest energią, a ciało człowieka wibruje na różnych częstotliwościach. Ludzie o młodym wyglądzie często wibrują na wysokim poziomie, który przyciąga zdrowie, radość i harmonię. Modlitwa, medytacja, kontakt z naturą czy praktyki duchowe pomagają podnieść wibracje, co wpływa na wewnętrzną i zewnętrzną równowagę. Obniżone wibracje, a starzenie. Negatywne emocje, stres i toksyczne relacje obniżają wibracje, co przyspiesza procesy starzenia. Siła duchowej miłości. Miłość jest najczystszą formą energii, która ma zdolność uzdrawiania zarówno ciała, jak i duszy. Osoby, które kochają siebie i innych bezwarunkowo, często zachowują młodość i witalność. Akceptacja siebie pozwala uwolnić negatywne emocje i napięcia, które wpływają na starzenie. Dzieląc się miłością, budujemy harmonię z otoczeniem, co wzmacnia nasze wewnętrzne światło. Cisza i regeneracja duchowa. W duchowości cisza jest przestrzenią, w której odnajdujemy siebie. To w niej umysł się uspokaja, a ciało odnawia. Osoby, które regularnie szukają ciszy, odnajdują w niej klucz do młodości. Cisza pozwala uwolnić się od hałasu codzienności, który często obciąża ciało i umysł. W ciszy łączymy się z naszą wewnętrzną mądrością, co pomaga nam zrozumieć, że młodość to efekt wewnętrznej harmonii. Duchowy czas i jego względność. W duchowości czas jest względny. Osoby, które żyją w teraźniejszości, przestają martwić się upływem lat, co sprawia, że ich ciało nie poddaje się w pełni biologicznemu zegarowi. Żyjąc w chwili obecnej, nie obciążamy ciała lękiem przed przyszłością, ani żalem za przeszłością.
Zrozumienie, że czas jest konstruktem, pozwala uwolnić się od presji wieku i cieszyć się każdą chwilą. Młody wygląd w starszym wieku to coś znacznie więcej niż tylko zewnętrzny efekt pielęgnacji ciała. To przejaw wewnętrznej harmonii, która łączy duszę, umysł i ciało w jedno spójne istnienie. Z duchowej perspektywy młodość staje się symbolem życia w zgodzie z naturą, akceptacji siebie oraz głębokiego zrozumienia uniwersalnych praw rządzących światem. Nie jest to wynik walki z czasem, lecz efekt świadomego życia, w którym energia przepływa swobodnie, emocje są uwalniane, a miłość, zarówno do siebie, jak i do innych, staje się fundamentem codzienności. Młody wygląd odzwierciedla duchowy stan człowieka, który potrafi żyć w teraźniejszości, ciesząc się każdą chwilą i widząc w niej dar. Osoby, które pielęgnują swoją wewnętrzną energię poprzez medytację, kontakt z naturą, wdzięczność i miłość, tworzą przestrzeń, w której ich ciało reaguje na ich ducha. To nie starość definiuje tych ludzi, lecz ich duchowa młodość, która przejawia się w lekkości bytu, radości i blasku, jaki emanuje z ich wnętrza. Duchowe tradycje podkreślają, że młodość to nie wiek, ale stan umysłu i serca. Gdy akceptujemy przemijanie jako naturalną część cyklu życia, nasze ciało uwalnia się od napięć, a my możemy skupić się na pielęgnacji tego, co wieczne, naszej duszy. Taki spokój, lekkość i harmonia są kluczem do prawdziwego piękna, które promieniuje niezależnie od wieku. To przypomnienie, że czas jest względny, a nasze wewnętrzne światło może świecić jasno na każdym etapie życia. Pamiętajcie, aby zasubskrybować kanał i udostępnić ten film rodzinie i znajomym. Bądźcie zdrowi. Pozdrawiam.